Witam was wszystkich bardzo serdecznie w nowym odcinku na tym kanale. Dzisiaj zagramy sobie druidem i sprawdzimy, czy naprawdę robi wrażenie. Ranga świata weteran, cyk cyk. Tryb hardkorowy. Akceptuję. Si mojego budzygana, ty mały wilku. Dobra, zbliżamy się do pierwszego questa. Chodźcie, dzieci. Gdzie są te dzieci? A pierdolisz kocopoły. Ech.
Uważaj!
A gówno. Czasami tak bywa. Ale pani przebiera nóżkami. Puk, puk.
Spierdalaj.
Co to za miejsce? A co z mnichem? Czy mogę dostać buziaka? Nie jest tu bezpiecznie.
Mogłabyś ochronić nas przed tym, co tam siedzi?
Na luzie. Naprawdę. Ja w chuja nie lecę, proszę panią. Ogarniemy, ogarniemy. Dobra, jak tu się ustawiało zdolności tutaj? Cyk i chciałbym być chyba niedźwiedziem. O, niedźwiadki są fajne. To biorę niedźwiedzia. Chodźcie przytulić! Ale damage. Potężny. Uklęknijcie przed moją potęgą. Drzwi, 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 drzwi. Szkielety. Drzwi. Więcej szkieletów. No i poziom, poziom. Nowy poziom, nowy ja. Weźmy sobie dalej ulepszenie tej zdolności. Wywalone. Siekierka. Drzwi, drzwi. Ale panowie, proszę tutaj ustawić się w kolejce, żeby nikt dwa razy w pierdzielu nie dostał. O nie! Więcej ich! Kuźwa, uciekaj! Niedźwiadek, uspokój się. Wenezuela, dawaj, nakurzasz ich, nakurzasz ich. Jesteśmy gigantyczni. Skrzynka. I co my tu mamy? Mhm. Aktimelki, aktimelki. O, jakiś potężny przeciwnik. Daję radę, daję radę, daję radę, daję radę. Ekscytujący gameplay. Punkt A, dobra, możemy coś sobie teraz zrobić. To teraz przydałoby się... Dalej w niedźwiadka idziemy, jesteśmy 100% niedźwiadek. Dobra, już mamy w końcu jakiegoś dobrego skilla, a nie jakieś podstawowe. <coughs> Chory jestem, przepraszam. Karliku, karliku, coś ty robił w koszyku. O, pićko, lecimy dalej. Mhm. Przepraszam, czy ktoś tutaj jest? Bo wpadłem na imprezę! Na imprezę! O kurde. Nikt się nie spodziewał, każdy potrzebował. Jak druid miażdży, to tylko raz. O kurde, potężniejszy przeciwnik. Ognisty upadły. Oho. Daj mi trochę ciepełka. Słodziak jeden. Jarają się mną jak Jehowi drzwiami. Pieprzam się tam od razu. Jest totalny ogień. A kogo my tu mamy? Nie unikam ciosów, nie unikam ciosów. Tankuję wszystko, jestem druidem. Ale proszę tutaj tak nie skakać.
Nie jestem jeszcze gotowa.
Wenezuela, jedziesz z nim! Ekscytujące gameplay. Dobra, podnosimy te wszystkie itemki. Dobra, jest zajebiście. Mamy kuźdę spódniczkę nową. Kosztur. <clears throat> Jakieś budki. Biorę wszystko, biorę wszystko. No i w końcu wyglądamy jak profesjonaliści.
Naprawdę? O, na światłość!
Nie kuźwa na niby.
Niebiosa nam cię zesłały!
Dobrze. Dzięki za ratunek, mordo, ale ja tutaj go nie potrzebowałem. A to jest ta staruszka, która nam pomagała chyba w Wani. Teraz załapałem. Jesteś tym szaleńcem z szopy.
Szaleńcem? Ci heretycy odurzyli mnie, gdy wyszedłem z ruin. Zupełnie jak ciebie.
Weź już mi tak do łóżka nie pierdziel.
I uciekłem.
Co możemy tutaj rozdać? Bardziej bycia niedźwiadkiem, bardziej niedźwiadkiem. Chcę być najsilniejszym niedźwiadkiem na tej planecie.
Wstyd to. Nasz ojciec wskazał wam drogę ku zbawieniu. A wy zbaczacie z niej przy każdej możliwej okazji. Pijecie, uprawiacie hazard, pożądacie, kradniecie. Wstyd to.
Grzech jest ich dziedzictwem.
Moje dzieci. Władcy piekieł nadchodzą, by pochłonąć nasz świat. Zbawienia nie znajdziecie w światłości, lecz w sobie. Wiara nauczyła was, by tłumić żądzę serca i samych siebie zakuwać w kajdany. Zerwijcie łańcuchy i odkryjcie, kim powinniście być. Zerwijcie łańcuchy. Odnajdźcie piękno w grzechu.
Walczcie! Odrzućcie pokusę! Wani, to ja. Sprowadziłem twoje dziecko na świat.
Przebudzili się. Matko.
To pierwsi z wielu. Udaj się na suche stepy i kontynuuj przygotowania. Teraz rozpocznie się nasze dzieło.
Dochodzisz do siebie. Światłości nie dochodzi.
A czasami, no, <laughs> jak się dobrze wygląda, to się zdarzy.
Kompletnie cię odcięło. Myślałem już, że zabrała cię ciemność.
Nigdzie mnie nie zabrało, wariacie.
Zaciągnąłem cię tu i po co tam się stało?
Gówno są.
Chciałem pomóc im?
Pomóc!
Matką, nie. Muszę to zgłosić katedrze. Posłuchaj, prowadź go do katedry.
Zajebiście. Ogień totalny. Dobra, <clears throat> to na tyle w tym odcinku. Ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że było fajnie. Subujcie ten channel. Więcej filmów plus 18 już za niedługo. Widzimy się. Trzymajcie się. Na razie.